Hej, hej kijaneczki, ja jestem Kucyś, witam was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku mamy aktualizację S S O. No to co? Mm, mamy tutaj zadan... Tutaj też? Dwa zad-, trzy zadania? Okej, ale chyba coś mnie kusi, żeby tutaj najpierw jechać. Potem sobie pojedziemy tu i tu. To się zobaczymy, co to w ogóle będzie. Mm, dobra, no to najpierw lecimy na farmę słonecznikowych pól i sobie zobaczymy, co to jest. Czekajcie, bo możemy jeszcze tutaj sprawdzić. Mm. Co? Bratnie duchy? Starsza i Legens? Co? <laughs> Ej, dobra. M-, m-, mam lekkiego laga, co tutaj się dzieje. Mm, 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 mm. Tak to. Dobra, ja jeszcze sobie w tym czasie szybko sprawdzę, co do mnie piszą, bo na Messengerze do mnie napisali ludzie. Yy. Ach, tylko u Megusia napisała. Dobra, czyli lecimy do stajni i sobie zobaczymy, co tam jest. Chyba jakiś klubik tu jest. Albo ogólnie grupa ludzi. Dobra, mamy Lisę. E, nic się tu nie zmieniło. Hm. Popatrz, Starshine, podkowa, którą zrzuciłeś, dalej jest na dachu. Kompletnie nie mam pojęcia, jak to zrobiłeś. Co się dzieje? Kyla, na pewno wiesz, że te stajnie były bazą jeźdźców duszy. W tamtych czasach prowadziła nas pewna wyjątkowa osoba. <gasps> Na Aiden to moi ulubieni, <laughs> ulubieni jeźdźcy duszy z kręgu gwiazdy. Herman, czułam, że będziesz w okolicy. Starshine, mój druhu, dobrze cię widzieć. Twoja grzywa jest majestatyczna, jak zwykle. Woda po ryżu <laughs> potrafi zdziałać cuda. To mój sekret. Kyla, wiesz, że Herman pomógł nam, kiedy na Jorviku ostatnim razem pojawiły się siły zła? To dzięki niemu poznałam się z resztą.
Ale mi schlebiasz. To znacznie potężniejsze siły sprawiły, że jeźdźcy duszy znowu się zjednoczyli. Co was sprowadza do stajni Jorvik? Mm, znowu się zaczyna, Herman. Ciemność po raz kolejny grozi Jorvikowi. A wojownicy światła muszą stanąć do walki. Nie jestem już taki zwinny jak kiedyś, ale jeśli moja wiedza się do czegoś przyda, to chętnie się nią podzielę. Ehm... Skąd wiesz o tym wszystkim? Zawsze czułem więź z końmi, ale odkąd poznałem Fripa i nadał on mojemu darowi nazwę zaklinania zwierząt, stałem się częścią wiecznej e, bitwy między Aiden a Garnokiem. Jezu, dużo czytania. Mm. <laughs> Rzucony w wir magii oraz intryg pomogłem ostatniemu pokoleniu jeźdźców duszy z y, wyzwaniami, ale wszystkie zagrożenia i straty bardzo mi ciążyły. Zdecydowałem się porzucić życie pełne przygód. Jednakże Aiden miała inne plany. Jehej. Mm. Kolejne pokolenie koni strażników i jeźdźców duszy trafiło do stajni, a ja ponownie pomogłem przegrać e, mrocznych... Co? Przegrać mrocznych jeźdźców. E, myślałem, że na tym stanie, ale teraz znowu pojawiły się problemy. Mm, udziel nam jakiejś rady. Szukasz porad? No więc. E, niekiedy poświęcenie e, wydaje się ekstremalne, ale pamiętaj, że jeśli chodzi o bezpieczeństwo Jorviku, to warto go dokonać. O tobie, Kyla? Mówiąc krótko, jesteś piątym miejscem duszy. Niewiele wiadomo o twojej roli w tej legendzie. Czasem... Legendzie? Jesus. Pozbyliście się jej na początku. To, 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 to o co ci chodzi, koleś. Czasem się zastanawiam, czy to celowe. E, tak jak ten podejrzany brak posągu w Kotlinie Strażników. Chyba już wszystko wzięłam, co? E, w takim razie sprawa załatwiona. Dzięki, Herman. Twoja jasność umysłu jest prze... E, <laughs> pokrzepiająca. Sprawy się strasznie pokomplikowały, serio. Mamy ze... Za... <laughs> Nie umiem czytać. Za sobą tyle zwrotów akcji, że trudno nadążyć. Chyba to przemilczę, wiecie. Legendy bywają e, kapryśne, Lisa. E, kiedy tylko myślisz, że zbliża się finał, pojawia się kolejna przeszkoda, która prowadzi do przygody. Jednak tym razem czuję, że nadchodzi ostatni rozdział naszej sagi. Dobrze, koniec gadania. Lisa, Kyla, zdarza wam się myśleć o czasie, kiedy Jorvik był dla nas nowy? Popatrzcie, jak daleko udało nam się zajść. Zgadza się. E, masz rację, Herman. Udało nam się osiągnąć cele mnu... mnóstwo. Całe mnóstwo, Boże. <laughs> A teraz wracając do ratowania świata. Jeśli zobaczycie gdzieś Evergreya, e, przekażcie temu szczwanemu lisowi e, moje pozdrowienia.
No i ucieka standardowo Hermuś, tak. Um, oj, może myślałam, że pominęłam. <laughs> Uwielbiam się spotykać z Hermanem. Jeśli, jeśli dasz mu znać wcześniej, to upieczy ciasteczka. To wszystko? To lecimy teraz chyba na półwysep, maybe. To sobie zobaczymy, co tam się dzieje. Czy my po prostu będziemy się tak randomowo z kimś spotykać i będziemy yy, mieć jakieś opowieści z kimś? Jak to się nazywało? A, e, weźmiemy chyba do chatki Hermita. Sobie zobaczymy, co tam będzie. O, mamy Anię. Pomyślałam, że zmiana otoczenia może być odświeżająca przed rozpoczęciem treningu. To też mi się podoba. <laughs> Uuu, cutscenka. Śpiewający cis jest piękny stra- i straszny. Kiedy wróciłam na Jorvik, Alex powiedziała mi, czego wymagało znalezienie Concord. Poszukiwania doprowadziły cię do tej opiekunki życia. Przedstawiła mnie komuś, kto ci pomógł. O Jezu! Anna Kyla. Nie zdążyłam przeczytać, bitch! Justin, szybko do nas trafiłeś. E, znam śpiewający cis. Często ją odwiedzam. Co oni ci Jezu? Jak ja na niego patrzę, to przecież on wyszedł z Barbie. W sensie, jakim cudem on ma przejść na złą stronę, ja się pytam. Jakim cudem? W sensie, on wygląda zbyt tak uwobaka, nie? W sensie... Nie. Pomogła mi okrzykiem... Ale jeszcze raz. <laughs> Pomogła mi okrzykiem zaklinacza. Nie zapomniałem, że w zamian przysięgłem ją wspom- wspomóc w odrastaniu. Warto było to zrobić, żeby znaleźć Concord. A skoro o niej mowa, patrzcie, tylko szybko urosła. Tak. Aha. Pięciolistna koniczyna i trochę magii fala e, potrafią zdziałać cuda. E, jak ci się żyje, Justin? Podobno ciężko pracujesz w stajni Morland. Życie jest dość chaotyczne, mamy więcej nowych jeźdźców niż kiedykolwiek wcześniej, a to oznacza codzienne korzystanie z zaklinania zwierząt, żeby połączyć ich z wierzchowcami. Jeśli zrobię sobie dzień odpoczynku, jakiś nowy jeździec nie pozna swojego konia duszy. Nie mogę sobie na to pozwolić. To chyba ogromna presja. Trochę tak, niekiedy chciałbym wrócić do czasów, w których jeszcze nie miałem tych wszystkich magicznych mocy. Ale to moje przeznaczenie. Muszę wykorzystać tę siłę w dobrym celu.
Przyznacz... <laughs> Przeznaczenie może być klatką. Strażnicy Aiden mają obsesję na punkcie... Przy... Może, ja już jestem po prostu, okej? <laughs> Przeznaczenia, ale brakuje im perspektywy. Niedawno odkryliśmy rzeczy, e, których do tej pory nie byli świadomi. Często nie wiem, czy powinnam im ufać, czy może jednak ich zostawić. Może są zagubieni tak jak ja i... Boże, tak jak ja. Mhm. E, może są zgubieni tak jak i my. Szukamy odpowiedzi na pytania, których nie potrafimy określić. Myślałem, że wiem wszystko o koniach, a potem otrzymałem swój dar i zobaczyłem całkowicie nowy świat. Druidzi nie potrafią zrobić wszystkiego. To jeźdźcy duszy muszą wypełnić luki w tej historii. Eee, tylko czas to pokaże. Justin, podziwiam, że potrafisz mówić tak dobrze o druidach po tym, jak cię potraktowali. Nigdy tak o tym nie myślałam. Trudno to postrzegać w kategoriach czerni i bieli. Gdzieś w głębi boję się, że stanie się najgorsze. Granice między naszym światem a Pandorią zostaną zniszczone, a nie rzeczywistość. Teraz się przyjrzałam, że ona ma mega ładne oczy. I takie nasiąknięte Pandorią. Spokojnie. Jeść... Jeść... Czy... Jeść... Jeść... Słońca, no. Oddychaj głęboko. Mam nadzieję, że tym razem druidzi wiedzą, co robią z księgą i ceremonią światła. Wasza piątka... Wow, wspominają piątka, nie czwórka. Tak czy inaczej sobie jakoś poradzi. Macie przed sobą mnóstwo ratowania świata, nie będę e, was dłużej zatrzymywał. Na razie. No idź, idź. Nara, nie chcę się tu. Pa! Było miło. Spotkamy się na druidzkim wybiegu, żeby poćwiczyć? No, chyba muszę. Ale zanim e, to ja bym poszła sobie tutaj. To będzie najbliżej chyba lodowy portal. Tak mi się zdaje. Maybe baby. Już dwanaście minut? Jezu, tutaj się tak jąkam przy czytaniu. Nienawidzę czytać. W sensie na głos. Mm, dobra, lodowy portal. No właśnie, trzeba żółwika nakarmić. No tak, śledziu już.
Dobra. Już, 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 już. Idę, idę, idę. He, he, he. Dobra. Lecimy. Ej, ta osoba mnie śledzi. Help me, please. Dobra, mm, to będzie tam koło tego wejścia, albo nawet i tam. Tam przy tych pazurach z lodu. Jesus! O. Sobie rozkopiemy przy okazji, bo czemu by nie. Ładny jest ten młotek. W sensie kilof. Dobra, możemy lecieć <laughs> dalej. Tego nie było. No i mamy Lindę. Okej. Jezu, nie to. To czemu ona siedzi na koniu? Chciałam wrócić do skarbca e, kamieniarza, odkąd pierwszy raz w nim byłam. Fajnie. Fajnie, fajnie. Mm, chociaż uwielbiam y, zm- zmieszanie przy treningu, dobrze zachować równowagę raz na jakiś czas. Poleniuchować. Potrzebujemy wiedzy. Żeby się przygotować na nadchodzącą bitwę, przede wszystkim musimy znać twoją rolę, Kyla. Kto idzie? Ja, ja, ja idę! A już e, miałam nadzieję, że cisza i spokój. Jeźdźcy duszy, znowu chcecie mi przeszkadzać? Od waszej wizyty nie minęło dużo czasu. Magnes... Ma... Magnus, ja pieprzę. Magnus Steiner. E, właściwie to długo nas tu nie było. Mm, ale mógłbym przysiąść... Mm, nie, może innym razem. E, w ciągu wielu lat pojawiło się tu mnóstwo jeźdźców duszy. Naprawdę? Wiedziałam. Możemy się podzielić swoją wiedzą? Jeźdźcy duszy zawsze czegoś szukają. Odpowiedzi, mocy, czasu. Aha! Mamy całą masę pytań bez odpowiedzi. Gdzie odpowiedzi?
Gdzie odprawimy ceremonię światła? W Kotlinie Strażników. E, jeszcze raz to przeczytamy dokładnie. Gdzie odprawimy ceremonię światła? W Kotlinie Strażników? Pamiętam, że Evergrey mówił, że stworzyli ją Pandorianie. Ale dlaczego? Nic nie ma sensu. Mam wrażenie, że brakuje nam jakiejś części tej układanki. Obawiam się, że nie ma odpowiedzi, których szukacie. Prawdę mówiąc, myślę, że nikt ich nie ma. Ale bez odpowiedzi nie powstrzymamy mrocznych jeźdźców. W takim, z takim podejściem na pewno. To, czego potrzebujecie, już jest częścią was. Poszukiwanie wiedzy nie ma końca, ale pochodzi ono z wnętrza. A więc mówisz, że musimy sobie po prostu zaufać? Mogę spróbować? Tak. A jeśli macie pytania, mówcie. Okej, okej, okej. Lecimy. Co wiesz o ceremonii światła? O, to, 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 to. E, za życia nie interesowały mnie sprawy druidów, a po śmierci nie zamierzam tego zmieniać, ale... Kiedy siły zła zatruwają Jorvik, wojownicy Aiden pokonują je ceremonią światła. Ale czasami zdarza się, że ten proces zostaje odwrócony, siły mroku przeważają i wypaczają światło, by wykorzystać jego energię do uwolnienia grozy na świat. Nie da się tego powstrzymać, o ile ktoś nie przy, przechyli szali, jedyną stałą jest zmienność. Co możesz nam powiedzieć o poprzednich jeźdźcach duszy? Poznałem zbyt wielu, mm, poznałem zbyt wiele pokoleń jeźdźców duszy, by wszystkich zapamiętać, ale jeśli chodzi o całą grupę, e, księżyc unosi całun przyszłości, teraźniejszości. Widzi wszystko oraz nic. Światło działa wbrew czasów, czasowi i przestrzeni. Leczy, ale też pali. Gwiazda daje życie i niesie światło, ale wraz z życiem przychodzi strata. A piorun on uderza, gdy wojowniczka idzie naprzód. Kiedy pojawia się piąty, co zdarza się raczej rzadziej niż odpowiedź, odpowiedni układ gwiazd, pojawia się światło nadziei. Piąty jest świecą prowadzącą siostry i rozjaśniający ścieżkę, która pozwoli pokonać mrok. Mm, daj nam jakąś radę. Jestem już stary i uparty. Obawiam się, że nie mam żadnych porad. Przekażę wam słowa pani wiedzy, które usłyszałem dawno temu. By zamknąć drzwi, musisz je najpierw otworzyć. Nie szukaj tomu, on służy tylko do zamykania. Zamiast tego odnajdź niewzruszone korzenie, przy których czas stoi w miejscu. Korzenie. Korzenie! To są te, ten, ten taki jakiś świat, co przenosimy się z Fortu Maria do Przesmyku Diabła.
A to, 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 to. Dobra, chyba wszystko. Mm. To całe mnóstwo informacji. Jak już mówiłem, poszukiwanie wiedzy nie ma końca, a teraz sio. Muszę się <laughs> przespać po całej tej gad- gadaninie. Mm. Chyba muszę stąd wyjść faktycznie. Dobra, i musimy jeszcze pojechać wtedy na ten druidzki wybieg, bo tam czekają nas zadania. Mm, trudno mi czasem uwierzyć w siebie, ale te mądre, prozaiczne słowa Magnusa mi pomogły. Spotkamy się przy druidzkim wybiegu, żeby poćwiczyć. Oh yeah! Czyli w sumie wszystko idzie do tego, żeby przypomnieć nam, e, co się dzieje, kto istniał, kto nam trochę pomógł i żeby finalnie robić repę. Czy inne jakieś hibidzibi wakamakafon. Jezu, ile wykrzykników tam teraz jest. Zawsze to był jeden. A teraz tak trochę więcej. Jezu, ludzie nagle tutaj <laughs> zaczęli przyjeżdżać. Masakra. Dobra, zrobimy sobie Ankę. Otwórzmy kolejne portale. Do konia spoko. Let's fucking... Let's go. Whee! <laughs> Omg. Ojeju! <laughs> I mean, co to się stało? Z tobą to wydaje się takie proste. Do zobaczenia. To jest całe zadanie. To jest całe zadanie. Pora znowu rozpocząć oszustwo. Roz... Co? Ściana zniknęła. O nie, wierzę. Co tu się stanęło? <laughs> To było oświecające. Spotkamy się znów niedługo. Jej! Dobra, ciebie zrobimy na koniec. Bo, e, chcę poćwiczyć umiejętności leczenia? Tak! Jej! Gzybki. Ej, ale okej. One są ładne. Aby muszę stać na ziemi, ale głupie. Grzybki zmieniły się w kwiatki. E, świetna z nas drużyna. Wróć niedługo. Ta, ty se stałaś. Możemy zacząć e, razić nasze cele? Jasne, że tak.
Sorry, nie chce mi się stać przy jednym. Wolę se pojeździć. No i co? No i pięknie. Wszystko chyba zrobione. Tu nic nie widzę. No i tu nic nie ma. Powiem tak, e, spodziewałam się czegoś o wiele lepszego, że nie wiem, będzie w końcu jakaś akcja. A nie, że tylko będzie paplanina koniec. Że dosłownie stoimy w miejscu i po prostu lecimy od zadania do zadania. Mm, to przygotowanie do bitwy to jest śmieszne. Autentycznie robimy jeden portal, klikając ciągle E albo po prostu przyciskiem myszy. Uczymy się w ten sposób robić portal, nawet nie zaznaczamy jakby gdzie chcemy, tylko po prostu jest. E, leczenie. Leczenie to jest zmienianie grzybków w kwiatki. Myślałam, że nie wiem, specjalnie Alex kogoś by pobiła i my mamy go wyleczyć. To by miało większy sens leczenia. Mm, Linda. Dostajemy jakąś randomową ścianę i ją rozwalamy, klikając E w miejscu. Gdyby chociaż, nie wiem, jakieś duchy się pojawiały i je byśmy mieli jakby tak niszczyć, bo one chciałyby nam coś zrobić, to by było spoko, ale jakby S S O, co się z tobą dzieje? E, Alex. Alex ma najlepsze zadanie, bo się tam chociaż ruszamy i sobie klikamy e, strzelając. E, no i chyba to jest <laughs> najlepsze, bo coś robimy, a nie stoimy w miejscu i tyle. No ale cóż, no mamy aktualizację, mamy sporo P D do postaci. Mi się to dosyć podoba, bo no, chcę mieć dwudziesty piąty level. E, no, co mogę dodać? No, za dużo no nie mogę, no, no. Nic takiego szczególnego się nie działo. Dostaliśmy parę informacji i to koniec. Mogę włączyć shadery. <laughs> Super, szybko się ogarnęłam. Ha. No co? Pierwszy raz chyba zrobię taką reklamę, ale zapraszam Was na naszego Discorda i Instagrama oraz na mojego Instagrama. Tutaj się wyświetlą Instagramy, bo jeszcze trochę i będę miała stówkę na I G moim. No i studio też zbiera swoich widzów. Mamy też TikToka, tutaj też wstawię swojego i studia, na którego też Was bardzo zapraszam, bo niedługo się pojawią, albo już się pojawiły TikToki, bo no filmik wlatuje mm, w sobotę. Nagrywam to już w środę, czyli od razu po aktualizacji, jak wróciłam do domu. Jest osiemnasta trzy. <laughs> No. Także co ja mogę jeszcze dodać? No, aktualizacja S S O, jak to aktualizacja S S O, no typowe. Mogliby się postarać trochę bardziej. No ale cóż. Chyba nic nie mogę już dodać. Także bajo, bajki, janeczki!